Zobacz krok po kroku, jak wykonać laminację brwi z koloryzacją szybciej, delikatniej i z efektem, który pokochają Twoje klientki. Nasza autoryzowana instruktorka zarówno JoLash, jak i Elibana, Karolina Grodzicka, pokaże Ci, jak skutecznie pracować z nową, delikatniejszą formułą Browmination i jak farbki Helyx Hybrid perfekcyjnie dopełniają stylizację. Laminacja brwi to jeden z tych zabiegów, po którym klientka od razu widzi efekt. Nadajesz nowy kierunek włoskom, zmiękczasz ich strukturę i tworzysz idealną bazę pod koloryzację. Po laminacji brwi są podatne na układanie, wyglądają na gęstsze i bardziej zadbane, bez codziennego żelu czy mydełka. Z nową formułą Browmination bazującą na cysteaminie pracujesz szybciej i delikatniej. Włos jest bardziej elastyczny, a ryzyko przesuszenia mniejsze, nawet przy cienkich czy porowatych brwiach. Całą stylizację możesz dopełnić farbkami Helyx Hybrid od Elibany, które pozwalają precyzyjnie dobrać odcień i uzyskać efekt odbicia na skórze. Albo bardzo delikatny, albo mocniejszy, zależnie od potrzeb klientki.